No tym razem w zastępstwie mój synek sadzi pomidory. Niech się uczy, bo jak ojca zabraknie, to kto to zrobi? Podsypał trochę obornika, teraz trochę hydrożelu, akważelu. No dobra, wystarczy tego. Teraz, syneczku, tu masz ten mikoryzę i pomidorek z doniczki wyciągamy. Nie te, nie te, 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 te. Trzeba stuknąć, trochę przygnieść i obsypujemy tą bryłę korzeniową do nad dołkiem, że co po prostu nie obsypie, to wleci do dołka. Dobra, i wkładamy. I następny. Przyciśnij trochę ta mikoryza. No jak to się mówi, najlepiej to się siedzi i dyryguje. A jak ktoś pracuje, trzeba młode siły wykorzystać, a przy okazji nauczyć, bo jak ojca zabraknie, to kto nauczy? Naciśnij trochę na końcu tego. O. No to jest tak, jak nie popieścisz, to wiesz, to nie wyjdzie. No i jeszcze tam z tyłu stoją trzy te. Te pomidorki, które obecnie sadzisz, to nazywa się Big Szacher. Czyli to będą czarne pomidory, bo te, które tutaj z tej strony są sadzone, to się nazywa Apchen i to jest malinowy. No i jeszcze dwie sztuki szachera. Moja córka Magdalena lubi czarne pomidorki. Zagłęb... Dobrze, może być, może być. Może być.
Dobra, jeszcze jeden został.
Co? Jest. Szykuję się na grilla. To to mogę dać piwo.
To co?
Mi daj piwo.
Już zaraz idę. Dobra, na razie teraz, no dobrze. Teraz po wsadzeniu wiadomo, co należy zrobić. Uzupełnić ziemię. Ugniatamy dookoła. No i tak to wygląda. Idę do córki, bo mnie woła. Witam w dalszej części, pierwszej, pierwszej części do dosadzania pomidorów. Dzisiaj mamy pierwszego maja, czyli zaczyna się majówka. Temperatura na zewnątrz dziesięć stopni, w szklarni siedemnaście.